Liczby x minus 5 szóstych i y są uporządkowane rosnąco. Liczba y jest o 1 drugą większa od minus 5 szóstych. No to minus 5 szóstych plus 1 druga. No to sprowadzamy do wspólnego mianownika. Mamy minus 5 szóstych dodać 3 szóste. Brakowało 5, ktoś przyniósł 3, to nadal 2 będzie brakować. Skrócimy przez 2, to będzie minus 1 trzecia. Teraz liczba minus 5 szóstych jest o 1 drugą większa od liczby x. Minus 5 szóstych jest o 1 drugą większa, więc trzeba 1 drugą odjąć. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, mamy minus 5 szóstych minus 3 szóste, czyli łącznie minus 8 szóstych, bo brakowało 5 jeszcze 3, czyli łącznie brakuje 8. Skracamy przez 2 i mamy minus 4 trzecie, czyli y to minus 1 trzecia, x to minus 4 trzecie, czyli mamy odpowiedź A. I dajcie koniecznie znać, czy dobrze wytłumaczyłam, czy rozumiecie. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Ja na wszystkie Wasze pytania odpowiem. A pamiętajcie, że mam też pełny kursik do egzaminu, gdzie macie wszystko wytłumaczone krok po kroku działami, tak żebyście się szybko przygotowali. Znajdziecie go pod spodem w opisie.